W tym odcinku dowiesz się, jakie zbrodnie popełniasz na swoich jelitach. Bardzo ważne dla regeneracji jelit jest dostarczenie sobie tych substancji, które taką regenerację ułatwią. Natomiast to, co jest ważniejsze, to żeby nie dolewać oliwy do ognia, bo nawet najlepsze suplementy i zioła nie zregenerują Twoich jelit, jeśli będą dostarczane te substancje, które sobie teraz omówimy. I przed samym sobą musisz szczerze odpowiedzieć, ile z tych rzeczy dotyczy Twojego życia, więc pomyśl trochę nad tym i koniecznie wyeliminuj to ze swojego życia, jeśli chcesz, żeby Twoje jelita miały szansę na wyzdrowienie. Numer 1. Papierosy. Papierosy kojarzą się głównie z niszczeniem płuc, ale nic bardziej mylnego, substancje z dymu papierosowego zaburzają pracę wielu hormonów, w tym tarczycy, której prawidłowa praca jest bezpośrednio związana z jelitami. Ale też to, co trzeba wiedzieć, to że palenie papierosów wyłącza produkcję kwasu solnego w żołądku, no i doprowadza do niedokwaśności żołądka, a źle strawiony pokarm na poziomie już żołądka będzie stresorem dalej, jak już trafi do jelit. A to, że w jelitach pokarm jest trawiony, no to jest oczywiście fakt, ale cały ten proces ma prawo zachodzić prawidłowo, tylko gdy ten pokarm zostanie odpowiednio przemielony na etapie żołądka. Dodatkowo kwas solny w żołądku chroni nas przed przedostawaniem się z pokarmu jajeczek pasożytów, no i chorobotwórczych bakterii, grzybów i wszystkiego tego, co tam będzie bardzo chętnie w tym pokarmie się zagnieżdżać i rozmnażać. A jeszcze, żeby dolać oliwy do ognia, to dopowiem, że w badaniach potwierdzono bezpośredni wpływ palenia papierosów na uszkodzenie mikrobioty jelitowej, więc jeśli palisz papierosy albo e-papierosy, których szkodliwość też jest już potwierdzona, no to nie masz nawet co liczyć na to, że twoje jelita będą zdrowieć. Cukier pod jakąkolwiek postacią rujnuje błonę śluzową jelit, przyczynia się też do powstawania wrzodów w całym pasażu pokarmowym i jest świetnym pożywieniem dla chorobotwórczych grzybów i bakterii, które produkują endotoksyny w świetle jelita. A najnowsze badania, bo z 2021 roku, pokazują bezpośredni wpływ cukru na choroby jelit, a wnioski są takie, że osoby spożywające duże ilości cukru są o 59% bardziej narażeni na powstanie wrzodziejącego zapalenia jelita grubego i aż o 90% są bardziej narażeni na powstanie choroby Leśniowskiego Crohna niż osoby, które tego cukru unikają. A to, że sztuczne słodziki nie podnoszą glukozy we krwi, wcale nie oznacza, że są obojętne dla mikrobioty jelitowej i śluzówki jelit. I o ile zdrowe osoby mogą sobie pozwolić raz na jakiś czas, żeby wypić taką kolę, no to o tyle osoby, które już chorują, powinny zrezygnować z takich napojów, bo jak zobaczycie na skład takiej coli, to oprócz tego, że jest tam jakiś cukier albo słodziki, to tak naprawdę jest też wiele innych szkodliwych substancji, jak na przykład kwasy, które dla jelit będą czynnikiem prozapalnym i uniemożliwiającym zagojenie się, więc czy dla tej chwili przyjemności warto uniemożliwić regenerację jelitom? Moim zdaniem nie, bo wtedy cały wysiłek pójdzie na marne, więc Osoby zdrowe raz na jakiś czas będą mogły sobie pozwolić, natomiast osoby, które są w trakcie leczenia, absolutnie powinny to wyeliminować. Alkohol nawet w małych ilościach przyczynia się do powstawania stanu zapalnego, uszkadza śluzówkę, zaburza trawienie i wchłanianie składników odżywczych, no i niszczy też komórki nabłonka jelit, a to doprowadza do tak zwanego przepuszczalnego jelita, czyli do stanu, gdzie toksyny mają zdolność do przedostawania się z jelit do krwiobiegu, no i osiadają się na zdrowych organach, powodując na przykład takie typowe objawy dla alergii pokarmowej albo bóle w stawach. Do tego udowodniono, że spożywając tylko 50 gram etanolu dziennie, ryzyko zachorowania na nowotwór jelit jest prawie 2 razy większe. Odwodnienie. Nic w naszym organizmie nie dzieje się bez udziału wody, a już nawet takie kilkuprocentowe odwodnienie powoduje bardzo silne zaburzenia w naszym organizmie. No i bez prawidłowego nawodnienia nie będziemy produkować prawidłowej ilości chociażby soków trawiennych, a do tego nasza śluzówka wyścielająca pasaż pokarmowy jest właśnie zbudowana w większości z wody. I tam zachodzi wiele ważnych reakcji dla naszego organizmu, więc nawodnienie organizmu jest absolutną podstawą do wyleczenia jakiejkolwiek choroby. Przetworzona żywność, czyli dosłownie większość produktów na półkach w supermarketach, przyczynia się do nieswoistego zapalenia jelit, a w przypadku jedzenia takich posiłków od 1 do 4 razy dziennie w badaniach wyszło, że ryzyko zachorowania zwiększa się o 67%, a po spożyciu 5 lub więcej takich posiłków mocno przetworzonych w ciągu dnia ryzyko wystąpienia chorób jelit wzrasta do ponad 80%, więc badania bardzo wyraźnie pokazują wpływ przetworzonego jedzenia na powstawanie chorób jelit. Kwasy tłuszczowe trans, czyli to są nawet te zdrowe tłuszcze, które po obróbce, na przykład po obróbce termicznej, przekształcają się do szkodliwych form tłuszczy, a te w badaniach potwierdziły niekorzystny wpływ bezpośrednio na mikrobiotę jelitową, no i zwiększają też stan zapalny w jelitach. A gdzie jest dużo takiego tłuszczu? W margarynach, w takich miksach tłuszczowych i tak naprawdę wszystkie te produkty, które potrzebują tłuszczu do stworzenia, no i dodatkowo wysokiej temperatury do wypieczenia, czyli na przykład jakieś ciastka, ciasta, fast foody, przemysłowy chleb, no i te wszystkie słodkie i słone przekąski, które można spotkać w supermarketach zaraz na wejściu, tak żeby zapach kusił do tego, żeby sobie je kupić, a do tego jeszcze jakieś inne produkty, żeby zwiększyć sprzedaż, więc tak naprawdę wszystkie te produkty, które właśnie mają te tłuszcze i wymagają wysokiej obróbki termicznej, będą tymi, które będą szkodzić dla Twoich jelit. Badania również pokazują, że spożywanie smażonego mięsa ma bardzo niekorzystny wpływ na mikrobiotę jelitową, doprowadzając do zwiększonej produkcji endotoksyn, no i stanu zapalnego w jelitach. I z drugiej strony warzywa takie jak ziemniaki w formie chipsów spożywanych w 5 porcjach tygodniowo trzykrotnie zwiększało ryzyko wystąpienia raka jelita grubego, więc smażenie nie tylko boczku, ale też potencjalnie zdrowych warzyw będzie szkodzić Twoim jelitom, więc lepiej wybrać sobie na przykład gotowanie na parze, będzie już o wiele zdrowsze.
Konserwanty i sztuczne dodatki. Do produktów spożywczych bardzo często dodaje się konserwanty, które mają przedłużyć ich datę ważności, ale spożywanie ich regularnie jak taka kropla drąży skałę, no i są bardzo szkodliwe dla jelit. A takich substancji oznaczonych na etykiecie jako produkt E jest około 3000 i generalnie w małych ilościach są uznawane za bezpieczne, ale jeśli gotowe produkty spożywa się praktycznie cały czas i ciągle się dostarcza tych substancji, no to nawet jelita nie mają kiedy się zregenerować i oczyścić z tych substancji. Dla jelit szczególnie szkodliwe są te substancje, które podrażniają śluzówkę, czyli kwas benzoesowy i jego sole, a są dodawane nawet do napojów gazowanych i do takich gotowych sosów. Kolejną taką powszechną substancją z grupy żelujących jest karagen. On jest pozyskiwany niby z wodorostów i na etykietach jest oznaczany jako E407 i on też bardzo mocno nasila stany zapalne i uszkadza nabłonek jelit. I co prawda badania są na razie na zwierzętach, ale nawet Polskie Towarzystwo Wspierania Osób z Nieswoistym Zapaleniem Jelit zaleca ograniczenie produktów właśnie z tą substancją, a są to produkty, których jakby do produkcji których wymagane jest jakieś żelowanie, czyli na przykład budyń, desery mleczne, lody, nawet wędliny niskiej jakości, które też bardzo łatwo rozpoznać, jak są takie nażelowane, bo wtedy nie przypominają takiego prawdziwego mięsa, tylko są dosłownie takie gąbczaste jak żelki. Kolejną substancją, o której chciałbym jeszcze wspomnieć, to karboksylometyloceluloza, czyli to jest produkt oznaczony jako E466 i potwierdzono, że u ludzi powoduje dysbiozę jelitową i stan zapalny w jelitach. A gdzie go znajdziemy? Przede wszystkim w takich sypanych proszkach, które podszywają się na przykład pod kakao, do tego w zupach w proszku, w deserach mlecznych i w mleczku kokosowym też może tam być. I jak ktoś by w ogóle chciał sprawdzić skład produktów, zwłaszcza na początku terapii jelit, żeby wiedzieć, co można, a czego nie można stosować, to można sobie zainstalować na telefonie taką bezpłatną aplikację, która rozszyfrowuje te wszystkie literki E. No i wtedy dowiesz się, co to są za substancje i czy mają jakieś potencjalne zagrożenia. Ja taką darmową aplikację miałem zainstalowaną na telefonie już z 5 lat temu, więc teraz na pewno są bardziej rozwinięte te aplikacje, są bezpłatne, więc bez problemu każdy sobie będzie mógł w swojej aplikacji na telefonie zainstalować. Brak snu w badaniach pokazuje bezpośredni wpływ na uszkodzenie jelit, a konkretniej dochodziło do gromadzenia się toksycznych utleniaczy, które powodują stan zapalny w jelitach. A wysypianie się bardzo zmniejszało ich poziom, więc To już pokazuje bezpośredni wpływ na jaki ma brak snu na stan jelit i tak naprawdę sen to jest czas na regenerację wszystkich innych organów, więc albo umożliwimy regenerację organizmowi tych organów, dbając nie tylko o długość snu, ale też przede wszystkim o komfort, albo nie będziemy w stanie zregenerować nie tylko jelit, ale też inne organy będą osłabione, więc sen jest absolutną podstawą do regeneracji jakiegokolwiek organizmu. Leki w dzisiejszych czasach są sprzedawane nawet w osiedlowym sklepie spożywczym i to są te wszystkie leki przeciwbólowe, które są od razu przy kasie, żeby sobie wziąć na drogę, czy nawet te leki na zgagę z grupy inhibitorów pompy protonowej, które powodują wyłączenie produkcji kwasu solnego, dlatego no nie odczuwa się tak zgagi, ale jak nie ma tam kwasu solnego w żołądku, no to jest utrudnione trawienie i otwarta droga dla patogenów, które będą się zagnieżdżać w jelitach, bo no jak nie zostaną wypalone przez ten kwas solny, no to będą miały już otwartą ścieżkę do tego, żeby się tam dalej zagnieżdżać. I leki też bezpośrednio oddziałowują na śluzówkę jelit, osłabiając ją, no i doprowadzając chociażby do powstawania wrzodów i krwawień z jelit, a na przestrzeni nieleczonych lat, czy nawet no nieskutecznej terapii, te objawy będą się zwiększać, aż do powstania kolejnych już bardziej nieuleczalnych czy trudnych do wyleczenia chorób. Antybiotyki syntetyczne to jest grupa substancji, które niszczą nie tylko te patogenne bakterie i grzyby, ale też te pożyteczne, więc no jest to świetny sposób do wyjścia z jednej choroby po to, żeby na skutek dysbiozy jelitowej doprowadzić do kolejnej. A stosowanie takich antybiotyków regularnie może doprowadzić do wykształcenia przez patogenne bakterie odporności na te antybiotyki, więc tutaj może się pojawić problem, ale też się nie martw, bo zioła działają nawet na te bakterie, które zdążyły sobie wyrobić odporność na te syntetyczne antybiotyki. No chociażby dlatego, że stosowanie ziół wiąże się z dostarczeniem sobie całego bukietu aktywnych substancji, więc no rzadko kiedy to jest tylko jedna jakaś wyizolowana substancja, więc my, którzy znamy się na ziołach, jesteśmy uratowani. Im mniej koniecznych antybiotyków, tym lepiej, ale jeśli ktoś musi już zastosować jakiś antybiotyk, wiadomo, czasami jest to nieuniknione, no to nieważne, czy to jest antybiotyk na zęba, czy na kolano, czy na cokolwiek innego, trzeba stosować probiotykoterapię dojelitowo, nawet po zakończeniu stosowania tych antybiotyków jeszcze przez kolejne tygodnie, żeby dać czas jelitom na odbudowanie tej mikrobioty. Stres. W trakcie stresu wytwarzamy liczne związki chemiczne, które krótkoterminowo pomagają nam przeżyć, ale długoterminowo powodują wyniszczenie organizmu.
I jednym z takich związków jest norepinefryna. Ona przyspiesza pracę serca i podnosi ciśnienie, no i dzięki temu możemy uciekać przed jakimś drapieżnikiem albo podjąć z nim walkę. I więc można powiedzieć, że super, że nasz organizm wyposaża nas w takie substancje, które w obliczu zagrożenia pozwalają nam przeżyć, ale badania pokazują, że też ta substancja później trafia do jelit, gdzie powoduje wzrost chorobotwórczych bakterii poprzez bezpośrednią komunikację z tymi bakteriami. A nawet potrafi je tak przekodować, że stają się bardziej agresywne i niebezpieczne, więc stres w sytuacji zagrożenia może nam pomóc, ale do takiego codziennego życia w dzisiejszych czasach już nie jest nam tak potrzebny do samego przeżycia, więc regularne stresowanie się będzie tylko doprowadzać do uszkodzeń jelit. Trzeba też pamiętać, że stres dla naszego organizmu to zarówno ten stres psychiczny, czyli jakieś zamartwianie się jakimiś sytuacjami, czy wyobrażanie sobie sytuacji, które mogą się wydarzyć, to jest ten stres psychiczny, ale jest też ten stres fizyczny, czyli to jest na przykład przewlekłe zakażenie organizmu. Stresorem jest też spożywanie nawet szkodliwych pokarmów, picie alkoholu, poparzenie się też jest stresorem, przeżycie jakiegoś traumatycznego wydarzenia jest bardzo silnym stresorem dla ciała, nawet jakieś intensywne uprawianie sportu też będzie dla organizmu stresorem i mówi się tylko, że sport to zdrowie, ale tak naprawdę trzeba wiedzieć, że aktywność fizyczna też ma bezpośredni wpływ na mikrobiotę jelitową, a już taka nadmierna ilość treningów bez zadbania o odpowiednią regenerację będzie bardzo dużym dewastatorem jelit. Robienie nawet do kilkunastu treningów w ciągu tygodnia bardzo wpływa na zaburzenia mikrobioty jelitowej, no i później dochodzi do osłabienia odporności, mogą się pojawić jakieś kolejne choroby i rozwijać się na przykład ze strony układu oddechowego, więc trzeba mieć tą świadomość, że aktywność fizyczna bezpośrednio wpływa na mikrobiom. No i tutaj od razu dopowiem, że sportowcy też mogą skorzystać z takich dodatkowych probiotyków, które można kupić w aptece i to jest na przykład Sanprobi Sport. Więc też warto sobie od razu dopowiedzieć, że brak ruchu też jest stresorem dla naszego organizmu, bo nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby siedzieć na przykład w biurze przez 8 godzin i pracować. Człowiek jakby jest stworzony do takiego raczej koczowniczego trybu życia, niż właśnie do tego, żeby się kompletnie nie ruszać i tylko odpoczywać czy nawet po jakiejś umysłowej pracy. Wymienione w tym odcinku czynniki bardzo mocno wpływają na rozwój chorób jelit i uniemożliwiają ich regenerację, dlatego pierwszym krokiem przed wrzuceniem w siebie suplementów i próbowaniem jakichś magicznych diet, no to trzeba te czynniki wyeliminować ze swojego życia. Wtedy nasz organizm w końcu będzie mógł odetchnąć od tych czynników, będzie miał w końcu czas na regenerację, a nie, że będzie musiał się wiecznie oczyszczać z tych substancji, a nie będzie mógł się zająć swoim własnym organizmem, żeby go zregenerować.